Kochani, jutro, 12 lipca w Londynie Polonia dla Polski organizuje pikietę pokojową. Kto może, kto blisko, powinien tam być. Kto daleko, zapraszamy na transmisję na żywo. Link pozostawię w opisie.
Pokój tak, wojna nie. Zapraszamy na pikietę propokojową 12 lipca. To jest w piątek od godziny 10:30 do 15:15 pod ambasadą Polski w Londynie na ulicy Portland. Wydarzenie jest zgłoszone. Musimy zaakcentować naszą niezgodę na uczestnictwo Polski w działaniach wojennych. Zabierzcie ze sobą biało-czerwone flagi. Jesteśmy Polakami, więc mamy obowiązki polskie. Kto może, ten musi. Czuj duch.
Kochana Ewelinko, świadoma Polonio, bardzo dziękuję Wam za tę inicjatywę. Dziękuję, iż pomimo, że musieliście opuścić Polskę, nie zapominacie o niej i będąc na obczyźnie, walczycie o nią, o jej dobro. Teraz jest walka o jej być lub nie być. Polska to i wasz dom, ojczyzna to matka i jak matka zawsze czeka na swoje dzieci z utęsknieniem, ale dziś jest w niebezpieczeństwie. Dziś potrzebuje też waszego wsparcia i obrony. Wierzę, że wspólnie z wami, z Polonią, z całego świata uda nam się zachować pokój w Polsce, który jest tak kruchy dziś i jak kropelka porannej rosy na trawie. Niestety nie wszyscy to dostrzegają. Wiele osób są kołysane propagandą, kłamstwem. Trudna przed nami praca obudzić Polaków. Jeszcze najtrudniej jest obudzić tego, kto udaje śpiącego. I to właśnie taki stanowi zagrożenie niczym wróg. Ale, kochani, dopóki piłka jest w grze, mecz nie jest przegrany.
Małe dzieci płaczą w koło, a ich dusza nie weseli.
Mamo, mamo, gdzie nasz tato?
Na wojnę go wzięli. Śnieg przysłonił wszystkie drogi, które razem wydeptali. Drugi miesiąc nie ma ojca, na wojnę go dali. Hej, Ciągle noce takie długie, lecz nadzieję w sercu ma. Tato wasz na pewno wróci. Hej, mówi matka do swych dzieci zapłakana. Hej. Ciągle noce takie długie, lecz nadzieję w sercu ma. Tato wasz na pewno wróci. Hej, mówi matka do swych dzieci zapłakana. Czemu byłaś taka ślepa? Uwierzyłaś polityce. Koleżanka ostrzegała, teraz jesteś sama. Małe dzieci płaczą wkoło, a ich dusza nie weseli. Mamo, mamo, gdzie nasz tato? Na wojnę go wzięli.